Przyjdź, Duchu Boży, mów do nas przez te słowo i przenikaj nas przez te słowo. W dzisiejszej Ewangelii ktoś się pyta Pana Jezusa: Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? On rzekł do nich: usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, a nie zdołają. I to jest trudne słowo, gdy Pan Jezus mówi, że nieliczni będą zbawieni, bo tak jest, że nie każdy chce przyjąć zbawienia Pana Jezusa Chrystusa, nie każdy chce przyjść do Jezusa i prosić o to zbawienie. A przecież to zbawienie mamy dzięki Jego łasce, za darmo. I to od nas zależy, czy chcemy przyjść do Jezusa, czy chcemy mieć z Nim relację. Bo jak Pan Jezus mówi, usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, a nie zdołają. Często jest tak, że każdy z nas chce wejść, a nie zdoła, bo nie szuka Jezusa, nie szuka Jego życia, nie przychodzi ze swoimi słabościami, nie oddaje Mu tych słabości. Często ma do Jezusa pretensje ktoś, dlaczego to, dlaczego tamto się stało. Ale każdy ma z nas wolną wolę i od nas zależy, jak będziemy żyć. I od nas zależy, czy chcemy być zbawieni. Nieraz jest tak, że chodzimy do kościoła, ale nie wierzymy w Jezusa tak naprawdę. Nie wierzymy sercem, bo sercem przyjęta wiara prowadzi do usprawiedliwienia, a wyznawanie jej do zbawienia. Czyli sercem mamy przychodzić do Jezusa z miłością, bo On jest czystą miłością. Mamy do Niego przyjść z całego serca, z całej duszy, z całego ciała. Tacy, jacy jesteśmy, przyjdźmy do Jezusa, bo On nas zbawił i dzięki Jego łasce jesteśmy zbawieni, nie dzięki uczynkom, żeby się chlubić, ale dzięki Jego łasce. I przychodź dzisiaj do Jezusa, spędzaj z Nim jak najwięcej czasu i raduj się Nim, bo On Cię kocha takim, jakim jestem. I Panie, dziękuję Ci za to, że Ty nas zbawiłeś. I dziękuję Ci za to, że możemy wejść przez te ciasne drzwi. Choć nie wszyscy wejdą, ale dziękuję Ci za to, że mogę z Tobą spędzać każdą chwilę mego życia, bo każda chwila, każda sekunda z Tobą jest cenna, bo Ty jesteś cudowny i wspaniały Panie i pragnę się wpatrywać w Twoje oblicze i szukać Twojego oblicza codziennie, nieustannie, bo Ty jesteś ze mną i Twoja łaska jest nade mną. I prowadź nas, Panie, po właściwych ścieżkach przez wzgląd na swoje imię. I dziękuję Ci, że jesteś moim Bogiem. Amen. Pozdrawiam, błogosławię. Jeśli chcesz, może